Singapur. Kolejna część naszej podróży, a tak naprawdę pośrednik pomiędzy Indiami a Azją Południowo-Wschodnią. Miejsce styku dróg wszelkiego rodzaju podróżników, biznesmenów czy osób migrujących za pracą, na przykład z Indii, Malezji czy z Chin. Centrum finansowe Azji oraz duży port przeładunkowy. Przez okolice Singapuru przepływa rocznie dwukrotnie więcej statków niż przez kanał Panamski czy kanał Sueski. Singapur, metropolia XXI wieku.